Co ja mam tutaj wybrać? Posiadaj MacBook Air, miej iPada? Nie wiem, chyba wolałbym mieć laptop, więc pójdziemy sobie na tą stronę. Moi kochani, dzisiaj znowu będziemy musieli stawać przed różnymi trudnymi i łatwymi wyborami i będziemy musieli o to walczyć. Ja mam już taką super broń, będę na pewno sobie kupował jakieś inne też, żeby pokonać ich wszystkich, żeby mieć najlepszą broń, bo musimy pokazać, że to my mamy rację. Zobaczymy, czy nam to się uda. Zobaczymy też, jakie pytania będą na nas czekać. Może będziemy mieli naprawdę przepotężne, trudne pytania. Właśnie kogoś pokonaliśmy. Tak jest! A masz jeszcze jedna osoba, jeszcze jedna osoba, co? Wygrałem? Nie! <laughs> Tak, chyba wygraliśmy, ale niestety ja tej osoby nie pokonałem. Także moi kochani, pamiętajcie, co by się nie działo, żeby koniecznie zostawić subika na tym kanale, klikajcie czerwony przycisk, tak czerwony, jaka jest kanapa. Ja w tym czasie sobie wejdę na kolejne pytanie, a wy klikajcie ten przycisk na 3, 2, 1. Mam nadzieję, że już kliknęliście, bo będę bardzo smutny, jeśli nie. I ja zaczynam wchodzić. Co mam tutaj wybrać? Walcz z magicznymi atakami, walcz z atakami fizycznymi. Chyba byłoby łatwiej z fizycznymi, bo magiczne no to mogą na odległość. No nie wiem, chyba wezmę fizyczne, bo może byłoby mi łatwiej. Zobaczymy. Mam nadzieję, że zbyt dużo osób nie wybierze tej drugiej strony, ale sobie to zobaczymy. No będziemy musieli też zobaczyć, jakie nam się później pojawią pytania, bo coś czuję, że dzisiaj może być naprawdę bardzo trudno. O nie! O nie! Wszyscy wybrali tamto! O! <laughs> Widzowie, możecie mnie uratować w jeden sposób. Musicie wejść na michushop.pl. Wejdźcie, sprawdźcie, może coś wam się spodoba. Pamiętajcie, że jest kod rabatowy do odbioru. Wszystkie macie linki w opisie na dole. Możecie sobie kliknąć ten kodzik rabatowy, dzięki czemu będziecie mieli dużo, dużo taniej. Ja właśnie mam jakiś dziwny ekran, nie wiem, jakby mi się coś stało, czy ja jestem jakiś niewidomy, czy co. O, dobra, wszystko się naprawiło. Na szczęście. Mam nadzieję, że wy weszliście już na michushop.pl. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy, dołączajcie do Michu Team. No i będziemy wtedy razem bardzo fajnie się bawić. A tymczasem zmierz się z aligatorem, zawalcz z niedźwiedziem. O nie, to jest bardzo trudne pytanie. Zmierz się aligatorem, niedźwiedziem? No nie wiem, aligator może, bo jest chyba wolniejszy. Tak mi się wydaje, że jest wolniejszy. Może byśmy mieli większe szanse, żeby z nim wygrać. Też na pewno sobie sprawdzę, czy będziemy mogli kupić jakieś nowe superanckie bronie, bo mam jeszcze troszeczkę kasy z poprzedniego. Okej, jest walka. Ej, chwila, tylko nie mam broni, że co? O nie! Mamy jakąś specjalną rundę, wszyscy mają te same bronie. Wow, co tu się dzieje? Michał Bromer! Michał Bromer wybrał coś innego, musimy pokonać Michała Bromera, tylko gdzie on jest? Nie widzę go. A masz! A masz! O, wygraliśmy! Chyba wygraliśmy, nie wiem, w sumie ktoś tam przed chwilą przegrał, ale może nam się uda to zrobić. Tu jest ziomeczek, muszę w niego trafić. Ej, ja w ogóle z czerwonymi walczę, czy z jakimi ja walczę? Nie wiem, nie mam pojęcia. Tu jest czerwony, tak jest. A masz! A masz! My mieliśmy rację! My mieliśmy rację! I ja pokonam cię! Nie, no nie mogę go trafić, widzowie, co tu się dzieje? Widzicie, to teraz masz? Tak? Udało się? Udało się! Nie, nie widzę w ogóle, co tu się dzieje, nie? Ej, teraz masz. Ej, chwila, coś mi nie wychodzi. Dobra, tu jest Michał Bromer. Czerwony, czerwony! Czerwony, Michał Bromer, nie masz ze mną żadnych szans! A masz! Tylko nie mogę w niego trafić, widzowie, pomóżcie mi! Widz atakuje widza, w sumie nie no, ja atakuję, bo jego widza to jest bez sensu, co powiedziałem. Ale zobaczmy, komu kibicujecie? Możecie napisać w komentarzu, za kim jesteście. Chyba został tylko Michał Bromer na mnie, tu jest jeszcze jeden ziomeczek, musimy się do niego dorwać, tak jest, zaraz cię dogonię, a masz, tak jest? Ja to byłem ja? To ja wygrałem? Nie, no chyba nie, ej, chwila, czemu nie mogę tego sprawdzić? Nie wiem, to było bardzo, bardzo dziwne, moi kochani, za chwilę przechodzimy do kolejnej rundy. Możemy walczyć pianinem, czy co? Ja bym bardzo, bardzo chciał mieć lepszą broń, za chwilę sobie coś kupię, żeby móc taką lepszą broń mieć. Co my w ogóle mamy jeszcze za jakieś inne dziwne mieczyki? Wow, mamy w ogóle jakąś super kosę za ponad 2000, piła, że co, musimy sobie wszystkie wypróbować. A najlepsza broń kosztuje ile? 10 tysięcy. Miecz mieczy, jak to się fajnie nazywa? Miecz mieczy, bo on jest bardzo drogi, bardzo drogi, 10 tysięcy babody kosztuje. To normalne takie ceny daje. Dobra, na razie sobie zaczniemy od tego za 2800. Zobaczymy, jaka broń tutaj będzie. Może będzie to coś fajnego, nie wiem. Dobra, na razie sobie kupuję. Muszę wybrać jakąś... Ej, co jest? Czemu nie mogłem tu wejść? O, zapomniałem się oglądać swój ulubiony film przez cały dzień. Obejrz raz nieskończoną listę odtwarzania Nika i Nory. Nie wiem, co to znaczy Nick i Nora. Możecie mi napisać, jeśli wy widzowie wiecie, ale to jest bardzo trudne pytanie. Co mielibyśmy wybrać? Oglądać swój ulubiony film, czy przez jakiś cały dzień? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy też, jakie my później będziemy mieć tutaj pytania. Może będę musiał walczyć na śmierć i życie. Może będą jakieś trudne pytania, gdzie będę musiał wybrać naprawdę coś bardzo, bardzo trudnego. Ej, chwila. Czy ja tutaj mogę VIP-a sobie kupić? Chyba tak. Ulala. VIP kosztuje 400. Dobra, to na razie nie kupujemy. Sobie później najwyżej kupię. Jeśli potem będę mógł sprawdzić, co tutaj się będzie właściwie działo. Ale właśnie się zaczyna przerwa. Ja w tym czasie sobie wybiorę mieczyk, jaki chciałbym kupić. Wow, luksusową broń, podwójne ostrze. To jest bardzo fajne. Podwójną superancką broń. Musimy sobie ją wyposażyć się w nią. Mamy ją, tak jest. Bądź wróżką, bądź syreną, bądź wróżką, bądź syreną. Chciałbym być wróżką, bo mógłbym wróżyć komuś, a syrena no to tylko pływa, nie może chodzić, chyba tak mi się wydaje. Więc ja wolałbym zostać wróżką. Widzowie, możecie napisać, kim wy chcielibyście zostać w komentarzu. Ja sobie chętnie to poczytam, posprawdzam, a ja na razie czekam, żeby móc kogoś zaatakować, żeby móc wypróbować mój nowy superancki mieczyk. On jest chyba w ogóle podwójny, więc myślę, że może być to coś fajnego. Tylko gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie, czemu ja go nie mam w rękach? Dawaj mi mój mieczyk! Ej, nie, to jest jakiś dziwny inny miecz! Co tu się dzieje? Czemu mamy takie dziwne miecze? Gdzie są wrogowie? Gdzie są wrogowie? Tu jest czerwony. Nie, w sumie mamy walczyć z niebieskimi, więc tu bardziej w tą stronę muszę iść. Masz, niebieszczaku! Ty jesteś niebieskim ziomeczkiem! Czemu wybrałeś coś zupełnie innego? Dobra, jest pokonany przeze mnie! Ale super, gdzie są niebiescy? Gdzie są niebiescy? Gdzie są niebiescy? I gdzie jest niebieski? Tutaj jest! A masz! A masz! A masz! Lecimy tu po ciebie! Nie masz szans, nie masz szans! A masz! Ostatni cios, ostatni cios musi być mój! Musi być mój! Michu Kichu, tak jest! Pokonałem go! Widzowie, chyba pobiliśmy rekord. Musimy sobie zobaczyć tabelkę. Którzy my jesteśmy? Ej, że co? No nie, dopiero jesteśmy bardzo w tyle. Mamy dopiero szósty poziom. Mam nadzieję, że wbijemy tych poziomów dużo, dużo więcej razem z Michałem Bromerem. Wtedy powinno być nam łatwiej. Tu możemy zobaczyć też ranking rundy. Ja miałem 3 zabójstwa w tej rundzie, tyle uszkodzeń. No, chyba pobiliśmy rekord. Jako jedyni mamy najwięcej. Co tu możemy wybrać? Mogę kontrolować ogień albo mogę kontrolować wodę. To jest bardzo trudne pytanie. Ogień czy woda? Ogień czy woda? Co bym wolał kontrolować? Ogień albo wodę może. Dobra, wodę, wodę, wybiorę wodę. Nie wiem w sumie po co. Nie wiem, co miałem wybrać kompletnie. Wolę sobie posiedzieć już tutaj, poczekać. O nie, jest nas bardzo mało, tylko 5 osób, ale ja mam podwójne superanckie mieczyki.
Nie macie ze mną żadnych szans! A masz! A masz! Lecimy! Czerwoni są do pokonania, musimy ich pokonać, a masz! Zadajemy więcej obrażeń? Zadajemy więcej obrażeń, tak jest! Mamy duże szanse, tam są czerwoni, idę do tego ziomeczka, bo mamy superancką broń! A masz, a masz! Ej, chwila, zaraz go pokonam, tylko muszę go dogonić jeszcze. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czerwony Michał Bromer! Tak jest! Wygraliśmy, zobaczcie! Te moje bronie są przepotężne. Będziemy musieli sobie później posprawdzać jeszcze jakieś inne, a tej rundzie mieliśmy tylko jedno zabójstwo, nieźle. Ktoś miał dwa, o nie, trzeba go wygryźć. Chciałbym też później, moi kochani widzowie, sobie zobaczyć, jak to by było zmierzyć się tymi superanckimi brońmi, które ja mam aktualnie, z jakimś, wiecie, dużo lepszym ziomkiem. Co ja chcę zrobić? Nagrodę Nobla czy medal Igrzysk Olimpijskich? Chyba Nagrodę Nobla, medal Igrzysk Olimpijskich. Dobra, wybierzemy Nagrodę Nobla. W sumie nie wiem, jaka jest różnica, w sensie, no, dla mnie nie ma żadnej różnicy, bo wiem, jaka jest różnica, ale zobaczymy. Może Nagrodę Nobla wybierze mniej osób, dzięki czemu ja będę mógł zobaczyć i pokonać wszystkie osoby, które wybrały Igrzyska Olimpijskie. To by było coś mega, mega fajnego. Myśmy sprawdzili sobie, jak ta broń działa. No nie, jest nas dużo tutaj. O, ale mamy superancką broń, nie boję się was. Że co, ja mam specjalną umiejętność na kół. Zobaczcie! Jezus, tylko nic nie widzę. Co się dzieje? Pokonywać niebieskich, pokonywać niebieskich! Tak jest! Dwóch naraz pokonałem! Dwóch naraz, widzowie! Nie, ktoś mnie pokonał też, czemu? <laughs> No nie, to było bardzo dziwne. Ale chociaż pokonałem dwie osoby naraz. Niestety przegrałem, ale dwie osoby naraz pokonane. To jest jakiś chyba rekord. Nie, dwie osoby ktoś też pokonał. Wyżej trzy! Już trzy osoby pokonał. Wow! Ale ziomeczek leci, zobaczcie. Musimy obrać jakąś lepszą taktykę, żeby nie dostawać też tylu obrażeń, bo to jest dla nas bardzo męczące, destrukcyjne. I potem sobie sprawdzimy też najlepszy mieczyk. Miecz mieczy. On wygląda bardzo fajnie, myślę, że może zadawać bardzo, bardzo dużo obrażeń. No przynajmniej tak wynika z tego, skoro mam płacić za coś tak olbrzymie pieniądze, to bardzo chciałbym wiedzieć. Nie mogę mówić, nie mogę nosić ubrań. Dobra, no to wolałbym chodzić nago, ale móc mówić, no to by było lepsze, chociaż umiem mówić. Czy potrzebuję? No tak, no muszę, widzowie, mówić, bo przecież muszę się z wami komunikować, muszę nagrywać dla was filmiki, więc chciałbym umieć mówić, no a mogę siedzieć nago przed komputerem, bo i tak sobie tego nie widzicie. <laughs> Na razie nagrywam bez twarzy, ale to już się niedługo zmieni, także koniecznie zostaw subika, bo na 20 tysięcy subskrypcji pokazuję twarz. Zaczynam nagrywać z twarzą, także lecimy tu, zaczynamy! A macie, a macie, a macie, a macie, a macie, a masz, a masz, ty czerwony! Ej, nie, mam mało życia, mam mało życia, uciekajcie, uciekajcie, dobra, a masz! Tak, pokonaj go, pokonaj go, Michu, no nie, pokonali mnie, nikogo mi się nie udało pokonać, więc muszę teraz czekać na kolejną rundę. Serio? Nie, no zobaczcie, rzeczywiście nikogo nie pokonałem, ale zadałem komuś aż 300 obrażeń, czyli bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo. Tak mi się przynajmniej wydaje, że 300 obrażeń to jest mega, mega fajna liczba, ale zobaczymy, no chciałbym już mieć kolejną rundę, żeby zobaczyć, co się będzie za chwilę w niej dalej działo. No niech to się już włączy, proszę, proszę, ile mamy tu czekać? 1, 1, 1, 1, tak, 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 wchodzimy, wchodzimy na tą mapę. Bądź uczestnikiem na Jeopardy, bądź uczestnikiem, nie wiem, co to jest Jeopardy. Chciałbym zagrać Kole Fortuny, kiedyś to oglądałem, to jest taki teleturniej telewizyjny, więc byłoby fajnie. Ciekawe, czy w ogóle jest taka gra w Robloxie, będę musiał sobie sprawdzić.
I może bym mógł w nią pograć w Robloxie. Ej, w ogóle to jest dziwne, bo patrzcie, można pisać coś na czacie i przez to widzieliście tu przed chwilą, gdzie było jakaś, widziałem, że dziewczyna jakaś tu pisze. Czyli wiem, że ktoś się ze mną w drużynie wybrał to samo co ja. I jest nas bardzo, bardzo dużo, tylko na dwie osoby. Zobaczymy, czy uda mi się ich pokonać. Lecimy tu, chodźcie tu, nie boję się was, nie boję się was, a macie, a macie, a macie. Ja się wezmę na tą tutaj, żeby ją pokonać. A masz, a masz! Pokonałem? Tak jest, ja pokonałem, jeszcze zdobyłem level. Zdobyliśmy poziom, tak, nie no, myślałem, że kolejnego killa zdobyłem, ale niestety się nie udało. I zdobyłem tylko jedno zabójstwo w tej rundzie, ale no słabo to było, bardzo słabo to wyszło. Także niestety znowu muszę poczekać na kolejną rundę i zobaczyć, czy tu w tej kolejnej rundzie uda mi się kogoś pokonać. Mam nadzieję, że tak i chciałbym jakieś superanckie pytanie dostać. Weź udział w zimowych igrzyskach olimpijskich, w letnich. No w lato, wolałbym lato, bo jest cieplej, więc wybiorę sobie lato. Chociaż igrzysko nie, no dobra, lato, wybierzmy sobie lato, będzie cieplej, będzie elegancka pogoda. Zobaczymy, czy ktoś też pomyślał tak samo jak ja, czy może wszyscy wolą zimę. O, to jest dobre pytanie. To jest takie pytanie, czy wolisz zimę, czy wolisz lato? Ja wolę lato, więc wybrałem sobie lato, ale zobaczymy, kto woli zimę. Wy też możecie, kochani moi, napisać, co wy wolicie. A ja już sprawdzam, okej, dobra, ej, będzie bardzo wyrównana walka, widzowie. To będzie walka na śmierć i na życie. W sumie każda walka tutaj jest taka, ale no zobaczymy, lecimy tu od tyłu, od tyłu, masz! Atakuję ich, atakuję ich! Nie dam się wam, nie dam się wam, ej, nie, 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 mam mało życia, mam mało życia, pokonali mnie! No nie, a byłem tak blisko, ile zadałem obrażeń? Marcelek Proglaczy jest moim widzem, też tutaj dołączył, także spoko. Ile zadałem obrażeń w ogóle tym ludziom? 160, tak mało, no nie, <laughs> bardzo szkoda. Siemanko Marcelek, razem z Marcelkiem, moi kochani, się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić subika, nowe odcinki z Robloxa są codziennie. Wbijajcie na mój sklep, wszystkie linki macie w opisie, michushop.pl, pierwsza linia w opisie to jest link do sklepu. Odbierzcie też kod rabatowy, tam jest napisany, więc śmiało klikajcie sobie. No i widzimy się jutro w nowym odcinku, tu wam się wyświetlają dwa inne superanckie, fajne filmy, także trzymajcie się i do juterka.